Mocne konkrety. Były mąż Joanny Liszowskiej przerwał milczenie na temat rozwodu. Joanna Liszowska i Ola Sernke byli małżeństwem przez 8 lat. Gwiazda serialu Przyjaciółki i wokalistka rozwiodła się ze szwedzkim biznesmenem w 2018 roku. Plotki na temat przyczyn rozstania pary mnożyły się jak grzyby po deszczu. Nie pomagało to, że sama Joanna Liszowska długo ukrywała to, że definitywnie rozstała się ze Szwedem. Po latach były mąż aktorki przerwał milczenie na temat rozwodu. Ola Serneke rzucił mocne konkrety. Joanna Liszowska i Ola Sernke byli małżeństwem 8 lat. Joanna Liszowska ostatnio zaaferowana jest swoją karierą muzyczną. Gwiazda serialu Przyjaciółki występuje pod pseudonimem Lisza w drapieżnym rockowym wydaniu. Oprócz tego oczywiście gra w hitowej produkcji Polsatu i zajmuje się wychowaniem swoich dwóch córek, Emmy, 12 litrów, i Stelli, 10 litrów, których ojcem jest były mąż aktorki, Ola Sernke. Joanna Liszowska rozwiodła się z nim w 2018 roku, po 8 latach małżeństwa, ale informacja o tym przedostała się do mediów dopiero w kolejnym roku. W końcu sama gwiazda zabrała głos. Oto naga prawda. Już blisko rok jestem po rozwodzie, w Szwecji, z daleka od wścibskich oczu i uszu. Z byłym mężem pozostaję w bardzo przyjacielskiej, życzliwej relacji pełnej szacunku i troski o nasze córeczki. Życie dawno potoczyło się dalej, taki komunikat zamieściła Joanna Liszowska w mediach społecznościowych. Były mąż Joanny Liszowskiej o przyczynach rozwodu. Mocne konkrety. Po latach milczenie na temat rozwodu przerwał Ola Sernke. Szwedzki biznesmen podał mocne konkrety. Mamy dobre relacje jako przyjaciele i rodzice naszych córek. Zdecydowaliśmy kilka lat temu, kiedy rozpoczął się rozwód, że należy skupić się na dzieciach i zdecydowanie nie powinniśmy się kłócić i być samolubnymi. Głównym powodem rozwodu było to, że moja firma zajęła mi za wiele czasu. Nie mogłem być tak obecny, jak chciałem. Ani z Joanną, ani z dziećmi. I to jest wysoka cena do zapłacenia, zarówno dla mnie, jak i dla nich, powiedział były mąż Joanny Liszowskiej w rozmowie ze szwedzkimi mediami.